Dzień dobry, witamy ósmego dnia grudnia. Z tej strony Paulina i mała, która ma na imię?
Córeczka. Wiktoria M.
Tak. I otworzymy dzisiaj, mama otworzy swój kalendarz adwentowy z małym pomocnikiem. E, dobrze, ale potrzebuję rączek, Wikusiu. Wypożyczysz moje rączki? Tak? Dobra, wypożyczamy rączki. Już? Dobra. Ósmy dzień grudnia. Wikusia otwierała już swój kalendarz. Wikusia miała dzisiaj taki domek <laughs> z tych ozdabianych. Tak, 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 tak. Woskowany, pomaziany. Dzieło nasze, posypane brokatem. Ok, a tutaj mamy jeszcze, pokażemy strojczek, który Wikusia robiła. A, jeszcze pokażemy. No dobra, ale to nie przesuwaj go, tylko tak. Tak? <laughs> Robiłyśmy to na takich warsztatach.
Czekaj, to ja.
A to pokaż, tu musisz w tym miejscu. To jest bombeczka. Tu Wikusiu, wiesz?
To jest bombeczka myszka mini, bo ma kokardkę.
Tak. Bombeczka myszka mini bo ma kokardkę. Jest, proszę, no to tu pokaż, Wikusiu, bo jak pokazujesz z boku, to nie widać. No, coś jeszcze. O, może mama światło zaświeci.
To i to jest bombeczka mini. Mama! Zagłaszasz mi to. To jest bombeczka mini, która ma kokardkę, bo jest mini.
Bo mini ma kokardę, a bombeczka też ma kokardę. Ok. Otwieramy kalendarz. Połóż ładnie tu bombeczkę.
Czekaj, sprawdzę, czy się nie ruszają.
No, przykleiły się.
Tak.
Super. Wyjmiesz ósmy dzień tutaj z końca.
Oczywiście.
Za pędzełek. Och, jakie wyjęcie. Ho, ho, ho. Mama otworzy, a ty wyjmiesz. Z reniferek jeszcze z paczuszki. Takie mamy świąteczne towarzystwo.
Mm-mm.
No, w tych rękawiczkach ciężko ci otworzyć.
No, mama, mama! Żeby rękawiczki było widać, to ściągamy jedną albo dwa i tutaj pokazujemy na środek, tak?
Tak. No. Tak. Mhm.
I bransoletkę razem z nimi. Albo bransoletkę będę na ręce pokazywać, ok?
Dobrze, a no otwórz paczuszkę.
No dobra.
Mama się niecierpliwi, co jest w tej paczuszce. Chciałabym się dowiedzieć, ale żebyśmy mogły pokazać zawartość paczuszki, przesuwamy rękawiczki.
Czekaj. Tak.
Ojej, jakie ładne. Tutaj pokaż.
Tutaj ta, taka śnieżynka z takim środeczkiem pięknym i z takim kółeczkiem.
O, tak jest. Przez kółeczko można przewlec na przykład,
Wstążeczkę, tak jak ma ta myska.
tak jak ma tak bombka myszka, połóż tu drugą. Widzę, że mamy po dwie, jest taki sam wzorek, a następny jest inny trochę. Czyli mamy po dwa wzorki
Tak, taka śnieżyneczka z takimi
bombeczkami. O, tu widać. Też dwie. Hop, na dwie i ostatni kształt.
dwa kształty.
I dwie sztuki takiego kształtu. Pięknie. I otworzymy jeszcze drugi kalendarz. Bardzo ładne bombeczki. To chyba na kartki.
Ten kalendarz.
Otworzymy ten. Przesuniesz go? Dosięgniesz? Bardzo Ci, Wiki, dziękuję za prezentację. To zostaje. Otwieramy pudełeczko.
O!
Tutaj, Wiki, tu. No. I dzień ósmy. Wyjmij. Otwieramy. I w środku mamy maskę. Tak, maskę, maskę. Znowu mama nie ma podkładu. Mamy czerwony. Mamy takie wzorki. Znowu coś tu mama wydłubuje, ale wydłubiemy. Jeszcze nie bawiłam się tamtymi maskami, nie mam kiedy. No i tu trzeba szpikulcem powydziubywać.
No, jak nie chcę do
Pokaż, co chcesz wydziubać?
Tak.
No w każdym razie takie. Jest tu ryją, jak dziecko dziubnie, to po prostu.
Bach. P.
Dobra, a to już wydziubiemy sobie Wiki później. Możemy, także dzisiaj mamy, także mamy dzisiaj gwiazdeczki, dzień ósmy i żegnamy się.
Niedobra.
O, mama sobie złamała gwiazdkę, ale przykleimy i nic jej nie będzie. I mówimy pa pa! Wika!